Zazwyczaj dobre platformery trzy D wychodzą tylko Nintendo. Później jest długo, długo nic i pojawia się Sega z Soniciem. Tu akurat sprawa jest prosta, bo gry z niebieskim jeżem albo się lubi, albo nie. Czasem są lepsze, czasem gorsze, ale jedno jest pewne, zawsze są szybkie. A ja osobiście od czasu do czasu lubię pędzić przez planszę i zbierać te złote pierścienie. Jak to wyszło tym razem? Zapraszam do recenzji. Jak zwykle zostawcie suba i łapkę w górę. Sonic Forces to platformowa gra akcji z elementami zręcznościowymi. Można powiedzieć, że to duchowy następca popularnej sagi gier z niebieskim jeżem znanej z Nintendo Wii, a noszącej podtytuły The Secret Ring i The Black Knight. Ale tak naprawdę jedyne co w nich podobne to to, że są z perspektywy trzeciej osoby. Choć też tak nie do końca, ale o tym później. Najpierw coś słowem wstępu, co tak właściwie się tutaj dzieje. Fabuła to nic odkrywczego. Doktor Eggman próbuje przejąć kontrolę nad światem, tym razem nie tylko dzięki swoim szalono-robotowynalazkom, ale jego genialnemu objawieniu, jakim jest nowy przeciwnik, Infinite. Jest on na tyle silny, że ruch oporu walczący od dawna z Eggmanem nie jest sobie w stanie z nim poradzić. Ba, nawet sam Sonic początkowo nie daje rady. I gdy wszelka nadzieja ulatnia się, pojawiamy się my jako nasz stworzony awatar. Wcielamy się tutaj zasadniczo w trójkę postaci. Pierwsza z nich to wspomniany wcześniej awatar, którego tworzymy z dostępnej puli gotowych schematów ras zamieszkujących ten świat. Do dyspozycji mamy między innymi jeża, kota, psa oraz niedźwiedzia. Każda z nich charakteryzuje się specjalnymi atrybutami pomagającymi nam w trakcie rozgrywki. Ja akurat wybrałem kota ze względu na jego atrybuty, no i może troszkę ze względów estetycznych. Personalizujemy wygląd ogólny, jak oczy, uszy, dłonie, a także nazwijmy to rodzaj obuwia. Wraz z postępem fabularnym będziemy także odblokowywać kolejne akcesoria, jak t-shirty, nowe buty, sukienki, rękawiczki i tak dalej, i tak dalej. Generalnie bardzo fajna sprawa. Jedyny minus tej postaci to to, że cała rozgrywka pozostaje niema. Ale to już szkopuł, bo nie tylko nasz awatar tak ma, a Sonic z innego wymiaru także. Dobra, to już teraz wam zdradzę, że będziemy grać dwoma Sonicami równocześnie. Tym z tej growej rzeczywistości i tej dwa D. Na potrzebę recenzji nazwałem go niemym, by lepiej odróżnić ich od siebie. Posiada on zdolność klasycznego niebieskiego jeża, przyspieszenie i zmianę w kolczastą kulę, którą możemy niszczyć wrogów. Zaś Sonic trzy D potrafi to samo, tylko adekwatnie w trójwymiarze, a zamiast zmieniać się w kulę, ma super przyspieszenie, które toruje nam drogę z przeciwników. Najlepiej pod tym względem mechaniki wypada nasz awatar, bo oprócz pędzenia na złamanie karku, może przyciągać się do obiektów za pomocą specjalnej linki, a także strzelać ognistymi nabojami z pistoletopodobnej broni.
Szkoda, że trochę śmierdzi tu pójściem na łatwiznę. Tytuł nosi nazwę Sonic Forces. Cała fabuła opowiada o ruchu oporu, a dostajemy do gry wykreowaną przez nas postać i dwa Soniki. No trochę słabo, bo skoro mamy możliwość dowolnego wymodelowania postaci, to jaki był problem dać do każdej misji innego bohatera z ruchu? Występują oni w przerywnikach, ale chyba świetnie byłoby zagrać Knucklesem, Tailsem czy choćby Rouge. Okej, okej, w darmowym D L C z PlayStation Store dostajemy Shadowa i ewentualnie Super Sonica. Ale to już kolejny Sonic? Ileż można? Rozgrywka, jak to w Sonicu, jest niezniszczalna jak pewien model Mercedesa i mimo wiekowej mechaniki nie przestaje pędzić. Pokonujemy planszę, starając się zebrać jak najwięcej złotych pierścieni. Czasem coś sobie poskaczemy, postrzelamy naszym awatarem, pojeździmy po rynnach, popodciągamy na specjalnej lince i tak od początku do końca planszy. Wszystko to musimy zrobić w jak najkrótszym czasie. Do tego jesteśmy także nagradzani za jak najmniejszą ilość powtórzeń danego etapu. Inaczej mówiąc, im mniej razy zginiemy na danej planszy, tym lepszy uzyskamy wynik końcowy. Proste i sprawiedliwe. To samo tyczy się, gdy gramy Sonicami, choć z różnej perspektywy to zasada działania jest ta sama. Obiecującą, choć na krótką metę, odmianą jest zagranie stworzoną przez nas postacią i Soniciem równocześnie, a zarazem oddzielnie w jednym etapie. Możemy swobodnie się między nimi przełączyć i elementy, nazwijmy to potyczki z wrogami, łatwiej pokonać dzięki broni naszego stworzonego bohatera. Zaś elementy planszy typowo zaprojektowane, aby pędzić, Sonic bierze na jedno tempo, włącza turbo przyspieszenie i już nic nie stoi nam na przeszkodzie. Podobnie ma się to z bossami. Dużo łatwiej jest pokonać je awatarem i bronią, niż Soniciem w stylu podskocz, przypieprz, odskocz. Na temat bossów w zasadzie nie mam wiele do powiedzenia. Fajnie, że są, przynajmniej jakoś oddzielają to bieganie od siebie i dają poczucie, że jednak do czegoś się w tej grze zmierza. Niemniej jednak walka z nimi nie była zbytnio wymagająca, także próżno tu szukać czegoś więcej. Ja osobiście w sumie nie narzekam. Dobrze od czasu do czasu pograć w grę, która działa czysto relaksacyjnie, a nie frustruje nas porażką na każdym kroku. No i są jeszcze, jakby to nazwać, wyzwania, czyli opcja dodatkowego urozmaiconego scenariusza na rozegranym już etapie. Podlega on specjalnym warunkom, które musimy spełnić, aby go ukończyć. Często to przejście etapu bez żadnego powtórzenia, z dodatkową ilością wrogów lub w określonym zakresie czasowym. Przyznam się szczerze, że tej części gry poświęciłem zdecydowanie najmniej czasu. Nie lubię wracać do tego samego poziomu, jeśli nie muszę. Więc polecam sprawdzić to osobiście, czy trafi to w wasze upodobania. Mechanika, jak już wiecie, jest turbo prosta, odmurzająca, ale także przyjemnie relaksująca. Do tego dochodzi jeszcze całkiem znośna power-upowa muzyka, która może nie jest najwyższych lotów, ale kurde, mnie się grało przy niej całkiem nieźle. W trakcie ślizgów czujemy to tempo, czujemy tę energię płynącą z ekranu i naszych głośników. No sami posłuchajcie.
Jak wspomniałem, może ona brzmieć tandetnie, ale mnie kupują takie kawałki w grach i cieszę się, że zapadają w głowie na dłużej. Twórcy często zapominają, że na grę składa się wiele czynników, a w tym także świetny soundtrack, a nie tylko wypasiona grafika. No właśnie, a jak się ma sama grafika? No całkiem nieźle. Nie urywa tyłka, ale też nie ma jakiejś zapaści technologicznej. Jest schludna, żywa i kolorowa. Znane wyjadaczom serii miejscówki jak Green Hell, Chemical Lab są pięknie odwzorowane z szesnastobitowego oryginału. Niektóre przeniesione w trójwymiar, inne dalej pozostają w dwa D, ale utrzymują stały poziom. Jednym słowem są wykończone i kompletne. Nie ma takiej sytuacji, że czegoś w nich brakuje, a to cieszy oko podczas rozgrywki i zasługuje na dużego plusa. I mimo ciągłego szybkiego tempa, to jesteśmy w stanie dostrzec te detale bez najmniejszego problemu. Czas więc na prędkie podsumowanie. Sonic Forces to gra krótka, szybka i przyjemna. W sam raz na niedługie posiedzenie przed konsolą, zagrać sobie dwa, trzy, cztery etapy i wyłączyć. Grafika nie jest cudem technologicznym, ale też nie umniejsza grze i nie sprawia, że odniechciewa się nam grać. Rozgrywkę opanuje nawet najmłodszy gracz, co też świadczy o tej grze dobrze. Poziomy trudności są dobrze wyważone i easy śmiało możemy dać dziecku, a my możemy szlifować umiejętności na wyższych. Do tego dochodzi tandetny, ale urokliwy soundtrack, który cholernie wpada w ucho. Jeśli miałbym ocenić Sonic Forces, to dałbym tej grze mocną siódemkę. Był tu fajny potencjał wykorzystania wszystkich znanych postaci, ale został on zduszony przez przesyt Sonika w Soniku. Gra ma swoje wady, ale i plusy także. Warto dać jej szansę, bo możecie się pozytywnie zaskoczyć. Jak zwykle, dzięki za uwagę i do następnego. Cześć!